My wiemy, że grasz w teatrach, ale jednak jesteś najbardziej mimo wszystko kojarzona tutaj z tej brzyduli. I czy to jest tak, że cieszysz się z tego, czy na przykład martwisz trochę, że być może będziesz okrzyknięta aktorką jednej roli, czy nie masz z tym problemu? I to był twój świadomy wybór, bo na przykład y, odrzucałaś inne propozycje.
To, to znaczy myślę, że sam początek jakby mojej drogi to absolutnie nie może się wiązać z jakimkolwiek wyborem, bo ja wtedy byłam y, studentką germanistyki i sam fakt, że ktoś mnie zaprosił na casting, był dla mnie niezwykłym wydarzeniem. E, A później już wielokrotnie mówiłam to w wywiadach, że dzięki Brzyduli zadziało się w moim życiu zawodowym wszystko to, co się zadziało. E, Było tego bardzo dużo, bo robiłam i filmy, i zaczęłam pisać, i teraz nagrywam płytę, i robimy drugą część Brzyduli. Jest to projekt, do którego mam ogromny sentyment. Uważam, że jest naprawdę bardzo dobrej jakości. E, I nie martwię się tym. W ogóle generalnie staram się jakoś specjalnie nie zamartwiać tego typu rzeczami, bo e, bardzo się cieszę, że mogę się kojarzyć z projektem, który jest dobry.